Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam naszych drogich słuchaczy na kolejnym spotkaniu poświęconym problematyce obrony życia człowieka. Tym razem chciałbym omówić bardzo ważne wydarzenie, które miało miejsce w Katolickiej Agencji Informacyjnej, a tym wydarzeniem była prezentacja dokumentu Zespołu Episkopatu Polski do spraw bioetycznych na temat klauzuli sumienia. Wszyscy chyba wiemy i mieliśmy informacje medialne, że w środowisku medycznym, ale także prawników toczy się dyskusja na temat wolności sumienia, klauzuli sumienia właśnie dla lekarzy, pielęgniarek czy farmaceutów. W ubiegłym roku Polska Akademia Nauk, konkretnie zespół ekspertów, wydał skandaliczne oświadczenie, opublikował swoje własne stanowisko odnośnie wolności sumienia dla właśnie pracowników służby zdrowia i to oświadczenie spowodowało mocny ferment w środowisku medycznym, a oczywiście także i kontrreakcji. W zespole Episkopatu Polski do spraw bioetycznych mamy nie tylko wybitnych teologów, księży, księży profesorów, czy stojącego na jego czele arcybiskupa Henryka Hosera, ale także wybitnych ekspertów, ludzi świeckich, profesorów prawa i profesorów medycyny. Ten dokument mówi jasno, że każdy człowiek ma prawo do wolności sumienia. I prawo do wolności sumienia jest prawem uznawanym w bardzo poważnych i wielu dokumentach międzynarodowych. Ja tylko przypomnę ten dokument, który jakże często jest w różnych sytuacjach cytowany i przywoływany w mediach. Mam na myśli Powszechną Deklarację Praw Człowieka Narodów Zjednoczonych uchwaloną w 1948 roku. W artykule 18 tejże Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka zapisano, cytuję: każdy człowiek ma prawo wolności myśli, wolności sumienia i wyznania. To jest Deklaracja Praw Człowieka, dokument jeden z fundamentalnych w dzisiejszej rzeczywistości. Także w dokumentach prawnych europejskich mamy jasno zapisaną wolność sumienia. Ja przypomnę tylko Międzynarodowy Pakt Praw Obywatelskich i Politycznych, Europejską Konwencję Praw Człowieka. No i oczywiście trzeba tu wspomnieć z całą mocą Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej. Mianowicie w naszej dzisiaj obowiązującej konstytucji w artykule 53 napisano: każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. No jakże to są jasne stwierdzenia, jakże jest wiele różnych innych dokumentów poza oczywiście naszą konstytucją, które mówią, że wolność sumienia jest podstawowym prawem człowieka i nie może być ograniczana. I profesor Zoll w czasie prezentacji dokumentu ekspertów Episkopatu Polski jasno stwierdził, że wszelkie ograniczenia tego zapisu konstytucyjnego wolności sumienia są po prostu niezgodne z naszą konstytucją. To jest sprawa najwyższej wagi, bo nie może być tak, żeby lekarz był obligowany do uczestniczenia w tak nieetycznym, barbarzyńskim czynie, jakim jest zabijanie poczętego, nienarodzonego dziecka. To jest zabójstwo człowieka. I jeżeli są tacy lekarze, no niestety są, którzy chcą dobrowolnie zabijać nienarodzone dzieci, to jest sprawa ich sumienia, ich moralności. Natomiast nie można żadnego z pracowników służby zdrowia zmuszać do wykonywania tego zabójstwa nienarodzonego dziecka czy asystowania przy nim. To musi być bezwzględnie przestrzegane, bo to jest prawo człowieka zapisane zarówno w naszej konstytucji, jak i poważnych dokumentach międzynarodowych. Zapis, który mamy dzisiaj w formie klauzuli sumienia w ustawie o zawodzie lekarza, no jest kuriozalny i nie do utrzymania. No jak można tolerować taki zapis, który mówi, że lekarz może odmówić wykonania czynności nieetycznej według niego, ale musi znaleźć innego lekarza, powiem po prostu, żeby zabił to dziecko, które on nie chce zabić. To jest przecież współudział w tymże morderstwie tego niewinnego, nienarodzonego człowieka. Trzeba naszej wielkiej mobilizacji obywatelskiej, żeby na ustawodawstwach, w naszym parlamencie wymóc zmianę tego fatalnego zapisu klauzuli sumienia w ustawie o zawodzie lekarza. Nie można zmuszać lekarza, który nie chce zabić, mówię konkretnie nienarodzonego dziecka, żeby szukał jakiegoś innego lekarza, który zabije to dziecko. To jest tak oczywiste i tak logiczne, że wymaga szybkiej reakcji naszego parlamentu. Oczywiście jest lepszy zapis w ustawie o zawodzie pielęgniarek i położnych. Tam mogą się te nasze pracownicy służby zdrowia na to powoływać. I tak samo musi być absolutnie przestrzegana klauzula sumienia w przypadku farmaceutów, których nie można zmuszać, żeby wbrew swojemu sumieniu sprzedawali środki antykoncepcyjne czy nawet środki wczesnoporonne. To jest sprawa nas wszystkich, bo jeżeli będziemy mieć mocnych etycznie, zdrowych moralnie pracowników służby zdrowia, Od lekarzy, pielęgniarek i farmaceutów. To będzie to wielkie dobro dla nas wszystkich, dla wszystkich pacjentów, którzy znajdą się w rękach, pod opieką pracowników służby zdrowia etycznych i działających moralnie. Szczęść Boże.